Cześć, to Paweł z Piwnego Klubu. Jak szykowałem się do tej degustacji, to padał deszcz. Wiem, że trudno w to uwierzyć. Tak wychodzę, mówię, o kurde, <laughs> trochę daje. Więc pewnie będzie szybko <laughs> i na temat. No tak, dostaliśmy paczkę. Widzieliście pewnie na relacji. Wrzucaliśmy. Dostaliśmy paczkę z piwem i zapakowano w taki bardzo ładny woreczek, nie wiem jak to nazwać, z takich sznurków, z takiej liny, bardzo ładnie to wyglądało. Znaczy ja tego nie otwierałem, tylko Barczu, tak tylko otworzyłem paczkę, o dobra, zabierasz, robisz relację, robisz wideo. No i jak tam szerokim echem się odbiła ta paczka w blogosferze, no i właśnie ktoś napisał, a mogli przysłać po prostu piwo. No i ja dokładnie jestem taki sam, bardzo zwracam uwagę, bardzo dla mnie ważne są detale, no i właśnie oprócz piwa dostaliśmy również szklankę, nie będę w niej degustował, jest mało degustacyjna, ale wzór bardzo lubię. Mam już chyba dwie albo trzy takie, bardzo często używam. Jest cholernie chlalne, jeżeli o szkle można powiedzieć, że jest chlalne, pijalne, to to właśnie takie jest. No i dostaliśmy limonkę, ładnie, ładnie dobraną, ładną, dojrzałą, świeżą i herbatę Earl Grey. No pachnie to pięknie, naprawdę, pachnie to cudnie, nie wiem skąd ta herbata, nie było napisane. Przyznaję się bez bicia, teraz pytanie, czy... O, chyba mam. <laughs> Że była też kartka, ja z automatu je daję pod biurko. Tak, nie, to jest Turek. Niestety, Cieszynie drogi kochany, ale chyba zapomniałem o karteczce twojej. Chociaż jeszcze tutaj Funky Fluid. Może mam. A tutaj mamy certyfikat dla familii. No niestety nie będzie morskiej opowieści, a może nie było w ogóle, nie pamiętam. Jeśli była, to przepraszam, dokleję w opisie tego filmu <laughs> informację, którą zawarł Browar Cieszyn, jeżeli w ogóle zawarł. A tak, była na relacji, bo napisane cześć Paweł i Paweł się pytał, który Paweł, bo jest nas dwóch. Także będzie w komentarzu. Dobrze, tymczasem przejdźmy do piwa. No oczywiście mam swój magiczny tablet, zanim przeczytam piwo. No i nie ukrywam, że zawiodłem się, drogi browarze zamkowy w Cieszynie, waszą stroną internetową, bo wszedłem na stronę, myśląc sobie, a przeczytam o tym piwie, pewnie jest wystarczająco informacji na butelce, ale no i Dubel, Imperial IPA, mnóstwo tych piw na tej stronie, nasze piwa, mnóstwo, mnóstwo, w dół, w górę, jakiś hop na kawę, którego dawno nie widziałem, różne są, ale tego piwa niestety nie ma. Mango Sour Ale, no mam nadzieję, że naprawdę nie ma, nie znalazłem. No szkoda, bo słuchajcie, no na tym poziomie to już stronę trzeba aktualizować szybko, szybko w momencie, w którym jest premiera.
Ale oczywiście nie to jest najważniejsze. Przejdźmy zatem do piwa. Co my tu mamy? Ice Tea IPA, czyli India Pale Ale limonka z Earl Grey. No, parametry są srogie, ponoć piwo jest bardzo pijalne. 16 plato, 7,2 alko, 50 IBU goryczka, barwa 16 BC we współpracy z PSPD. Myślę, że zaraz będzie tutaj napisane o tym, jeżeli nie, to opowiem. Składniki: woda, słód jęczmienny, pilzneński Pale Ale, płatki owsiane, sok NFC z limonki, ksylitol, o, czyli dosłodzone. Ksylitol to jest taki cukier z brzozy, który nie fermentuje. Czyli jeżeli chcemy dosłodzić coś, co ma nam jeszcze co można jeszcze fermentować, właśnie cydr, piwo, to właśnie najczęściej robimy to ksylitolem. Herbata Earl Grey, chmiel, drożdże. Piwo jasne, pasteryzowane, oczywiście uwarzone w browarze zamkowym w Cieszynie. Ice Tea IPA to połączenie herbaty z piwem. Powstało z inspiracji domowej receptury Mikołaja Pieczyńskiego. Jeżycki browar domowy plener, tak, Pener, przepraszam, Pener, chyba tak się nazywa jego browar. Pozdrawiam serdecznie. Do bazowego wytrawnego India Pale Ale. Uroki mieszkania na Oporowie. Myśleliśmy na początku, że pies nie da rady, ale nie zwraca nawet uwagi. Dodaliśmy sok z limonki oraz herbatę Earl Grey. Cytrusowo-herbaciane IPA z nienachalną goryczką, zbalansowaną lekką słodowością, lekką słodkością. To idealne piwo na ciepłe dni. Te mniej pogodne przypomni Ci najlepsze letnie chwile. Autor receptury Pieczyński Mikołaj i piwowar cieszyński Dominik Szczodry. Dobrze, no cóż, chyba tyle. Oczywiście wszystkie informacje niezbędne są na butelce, także ten przytyk do strony no, nie jest aż tak ważny, bo wszystko wiem, ale jednak warto, żeby strona była aktualizowana. Browar, kapsel firmowy Browaru Zamkowego w Cieszynie. Herbaciany aromat, ale dość nikły z butelki. Zobaczmy. No nalewa się bardzo ładne. Dość zmętnione, jasne. No nie słomkowe, ale też jasno-pomarańczowe, o tak, jasno-pomarańczowe, wpadające może w lekką herbatę z cytryną i miodem, rzeczywiście. Piękna czapa piany, bardzo wysoka, bieluśka, drobna, naprawdę śliczna. Chwilę będę musiał poczekać, zanim mi opadnie i teraz opowiem Państwu dowcip. Nie no, dowcipu oczywiście nie będzie. Zdecydowanie limon, no iced tea, tak, zdecydowanie w aromacie iced tea. Nie ma tu aromatów, wszystko pochodzi z limonki, z Earl Greya, czyli no, herbata Earl Grey, czyli herbata aromatyzowana, jakby nie patrzeć, czyli aromatyzowana, ale może być aromatyzowana limonką po prostu, czyli herbata z dodatkiem limonki. Lekkutechna jakby, oczywiście to jest niemożliwe w piwie, które ma 7%, ale tak jakby troszeczkę brzeczkowość, ale może to być też tak, że kojarzy mi się z najczęściej pitym przeze mnie bezalkoholowym piwem, czyli Miłosławem IPA, który z kolei no, czasami jest brzeczkowy, czasami nie, stąd może takie skojarzenie. Ale zdecydowanie limonka, herbata, troszkę takie nuty Soku z cytryny, soku z limonki. Przyjemne, ale jest coś takiego gdzieś na końcu, leciutko moczowy aromat, leciuteńko. Taki pieluchowy może. Ale poza tym limonka z Earl Greyem pachnie ok. Spróbujmy. Tak, jest dość słodkie właśnie. O, ale fajnie, dopiero tak po 2 sekundach pojawia się taka herbaciana gorycz, taka czarna herbata. Bardzo fajne, bardzo. Aczkolwiek no, ja bym chyba wolał, żeby nie było dosłodzone. No smakuje jak iced tea, a ja bym powiedział, że smakuje jak mocno zaparzona, naprawdę mocna czarna herbata Earl Grey z cytryną i z cukrem. A, data ważności, nie powiedziałem, 21 marca 2022. 50 IBU? Na pewno nie, znaczy na pewno nie. No, być może zmierzone nawet w browarze, ale absolutnie moim zdaniem ta goryczka jest tutaj niska, może do średniej. Chociaż tak 3-4 sekundy później, za trzecim łykiem, już gdzieś tam lekko zostaje. Mocno herbaciane, bardzo mocno herbaciane, zdecydowanie bardziej herbaciane niż, nie wiem, limonkowe czy owocowe. Troszkę mi tu brakuje, znaczy piwo jest dość nieskomplikowane. Dość słodkie, troszkę mi tu brakuje charakteru chmielowego jednak. Ale no rzeczywiście obiecuję iced tea i jest iced tea, jest bardzo mocno iced tea. I jest zdradliwe, bo rzeczywiście pijalność wysoka, gdyby nie ta, no niestety, ale długo utrzymująca się gorycz herbaciana, tak już 6-7 sekund cały czas ją czuję na aftertaste, no to tak ktoś by mógł powiedzieć, że ma ze 4%, nie? Jest leciutkie, jest pijalne, jest owocowe, limonkowe, no ale aromat mi tu nie leży. Troszeczkę. Na końcu właśnie się pojawia taka pieluchowość. Znaczy, piwo jest ok. Goryczka przy czwartym łyku jest już rzeczywiście zaznaczona mocno. I jest chmielowa. Jest chmielowa, jest grejpfrutowa, ale właśnie przez tę herbatę trochę tak w takim kierunku długo stojącej, długo parzącej się o mocnej herbaty. Dobrze, że ta goryczka jest, bo piwo jest naprawdę dość, dość mocno słodkie. Dla mnie za słodkie. Ja bym zrobił tak, <laughs> że ująłbym troszeczkę słodyczy i zostawił resztę na takim samym poziomie. Wtedy ta goryczka nie byłaby taka kojarząca się właśnie z herbatą, tylko byłaby dość jednoznaczna, chmielowa, chmielowo-herbaciana, ale znaczy może inaczej, nie kojarząca się z taką słodką herbatą przeparzoną. Znaczy ogólnie jest w porządku.
Tak, ogólnie jest w porządku, ogólnie jest pijalnie, ogólnie jest ok, ale zdecydowanie za słodko jak dla mnie. Aczkolwiek myślę, że to piwo zdecydowanie, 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 że to piwo na pewno znajdzie swoich amatorów, bo no jest dość proste. Jest dość proste, nieskomplikowane i mocno ice tea-owe, Earl Greyowe ja bym powiedział bardziej, może nawet niż ice tea-owe. <laughs> Tak. No cóż, w skali untaptowej 3,5. 3,5, 3,75. To jest naprawdę dobra ocena. <laughs> Jak na Untappd. Myślę, że tak ocenię. No przeszkadza mi na aftertaste ta goryczka. Ona się zbyt długo utrzymuje, wciąż ją czuję, a już z 10 sekund jestem bez łyka, tak? Więc troszkę mi to przeszkadza. Reszta gra jest okej. Mniej słodyczy, więcej chmielowości i ja byłbym zadowolony, no ale to jest właśnie tak. Ja byłbym zadowolony, ale zapewne 98% ludzi, który kupi to piwo, nie. <laughs> Myślę, że to browar zamkowy w Cieszynie, no, po przejęciu, że tak powiem, już z powrotem przez polskie ręce <laughs> i przez browar rzemieślniczy regionalny, przez osobę, która jest właścicielem również browaru w Jedlince, nadal pozostaje browarem jednak dużym, jak na craft, jak na browary regionalne, więc myślę, że to też tak, no, tak osie piwa nie robi, tylko raczej sprawdza się. Chociaż z drugiej strony to jest piwo uwarzone w kooperacji z piwowarem domowym, więc no myślę, że to też gra rolę. Ale musi być to the market, nie? I myślę, że ono jest to the market. Ono jest to the market. No gdyby było mniej słodkie, no. <laughs> Ale to moja prywatna opinia. Dobra, tyle z mojej strony, słuchajcie. Dajcie znać proszę w komentarzu, czy piliście, czy Wam smakowało. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić nam łapki w górę, subika, dzwoneczek <laughs> i lajka na Facebooku. Serdeczne dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia na kolejnych degustacjach. Trzymajcie się, pozdrowienia, cześć!